Buja ludkowie, to wasz Kichalik jeden, a to jest kolejny e, czas na vlogowanie. Co w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku znów kolejna recenzja. E, tym razem recenzja e, laptopa, na którym nagrywam, gram i montuję filmy. W tym momencie, jak możecie zobaczyć, przesyłam film. O, w tej chwili. A ten, wybaczcie te o, o to i o to. To jest, że tak powiem, mm, mój e, sposób na nieprzegrzewanie się laptopa po prostu. Musiałem dziada podnieść, bo inaczej się nie dało. Słuchaweczki, którymi, z mikrofonem, którymi nagrywam. O, o. Zwykłe. Zwykłe słuchaweczki iBoxa. E, dokładnie to jest H P jeden. Czekajcie. Nie, nie będziecie widzieć. E, to są słuchaweczki H P jeden, H P I zero dziesięć M V. W każdym bądź razie, no, na tym nagrywam. Tu mam słuchaweczki do słuchania muzyki. E, Philips S H P dwa tysiące pięćset. Myszka jak taka normalna, zwyczajna. E, głośniki z subwooferem mm, firmy Manta. No i co? Ale zajmijmy się laptopem. Lapek Acer ASPIRE pięć siedem cztery zero G. Jaki to ma procesor? Procka to ma, jak widzicie, Intel Core i pięć, Windowsa siedem, no i Ati Radeona, który teoretycznie powinien mieć jeden giga, to jest Ati Radeon H D pięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt, e, ale jest on e, podkręcony mm, do prawie trzech giga, dokładnie to jest dwa tysiące siedemset czterdzieści sześć mega. E, a co do procka, procek to jest Intel Core i pięć czterysta trzydzieści M, e, dwa dwadzieścia sześć, wy tego możecie nie zobaczyć, chociaż no nie, nie zobaczycie tego. Niestety, no jakość, jakość na tym, jakość na tym jest tragiczna. Um, ale mniejsza o większość, no to jest dwa dwadzieścia sześć gigaherca, trzy M B, trzy megabajty L trzy Cache, um, karta graficzna, tak jak mówiłem, cztery giga ramu, pięćset giga dysk, H D D, um, napęd, D V D Super Multi, D L Drive, yy, wyświetlacz, znaczy ekran, ekran to jest, yy, już mówię, piętnaście i sześć dziesiątych cala H D L E D L C D. Czekajcie, zrobię jedną rzecz, zaraz wracam. Wróciłem, e, zrobiłem małą rzecz, czyli odsłoniłem okna. Odsłoniłem okna, żeby się już trochę słońca wdarło, bo rolety zasłaniam, żeby mi nie było za gorąco. No w każdym bądź razie, wracając do lapka. Lapek ma jeszcze yy, baterię, która wytrzymuje trzy godziny takiej normalnej pracy. I do tego ma oczywiście procesor Turbo Boosta, który e, podkręca z tego co mi wiadomo do chyba trzech i dwóch, mm, czy jakoś tak, coś koło tego, mm, prędkość. Mm, w każdym bądź razie jest to właśnie sprzęt, na którym nagrywam. Tu jest ta kamerka, którą nagrywam e, vlogi. Powinniście ją tam zobaczyć. O, czekajcie, zrobię jedną rzecz, muszę sobie przetrzeć ekranik. O. Tak, to jest ta Crystal Eye. Mm. I to chyba wszystko, jeśli chodzi o tego lapka. Lapek jest dość przyjemny, dość szybki. No, jak na i pięć w laptopie to naprawdę dobrze śmiga. Dobrze też śmiga karta graficzna, gry całkiem nieźle chodzą. A tu mam, o, jeszcze wam pokażę. To jest ten hub, który umożliwia mi podłączenie czterech S B ków jeszcze. Tu mam, o, tu mam podłączonego go. Tu mam jeszcze jedno wejście, a tu mam zajęte wejście przez ten adapter. A tu są te mm, słuchawki. W każdym bądź razie mm, sprzęcior mi się całkiem nieźle sprawuje. I sądzę, że niedługo, niedługo może mi się uda wymienić, ale tego nie jestem pewny. W każdym bądź razie wiem, że <clears throat> po prostu mi się zaczyna też przegrzewać. Przy niektórych grach mi się wyłącza kompletnie. O, z tego co wiem, to laptopy mają tą, to zabezpieczenie, że mm, przy przegrzewaniu się po prostu wyłączają, odcinają zasilanie. W każdym bądź razie to chyba będzie na tyle. No, jeżeli chcecie laptopa mocnego, na którym pójdzie nawet Battlefield trzy. Ech, musiałem przem-, ten, przemazać trochę mm, wyświetl-, szybko od kamerki. Jeżeli chcecie mocnego sprzętu, przynajmniej no mocnego, średniego, no, do gier, który będzie przenośny, Polecam, bardzo polecam. Sprzęcik się fajnie sprawuje. E, najnowsze gry śmigają. Na najniższych, bo na najniższych, ale chodzą. Także jeżeli się wam podobało, to wiecie co robić. Oceniajcie. Macie jeszcze jeden rzut. O, tu mój, mój ten, mój kubeczek. Jeżeli wam się podobało, to oceniajcie. Także trzymajcie się i na razie.